Moi drodzy, zwróćcie uwagę, z jakim poziomem imbecylizmu my mamy do czynienia. Po prostu to się w głowie nie mieści, jak podli potrafią być ludzie. Ja wrzuciłam wam ostatnio film o tym, że mnie zmroziło po usłyszeniu przepowiedni Jackowskiego, ponieważ on mówił tam o tym, że ludziom będzie bardzo gęstniała krew i oni sobie nie będą mogli z tym poradzić, że będą zakrzepy i tak dalej. Oczywiście możemy tutaj teraz mówić o tym, że to będą ci, którzy sobie dali wprowadzić pewne preparaty i tak dalej, ale to nie o to chodzi, moi drodzy. Ja sama mam takie sygnały, że ta gęstniejąca krew jest ogromnym zagrożeniem dla wszystkich ludzi. To nie jest zagrożenie tylko dla tych, którzy przyjęli te pewne substancje, tylko dla nas, jako dla społeczeństwa, dosłownie, dla wszystkich. Ja dostaję informacje, możecie to nazywać jak chcecie, od Boga, anioła stróża, z przestrzeni. To są informacje na bazie tego, które mi wskazują, co ja mam zrobić. Z racji tego, że w ostatniej medytacji otrzymałam informację odnośnie oczyszczania, informuję Was tylko o tym, że my się musimy oczyszczać. I mówię Wam o tym, że możecie to zrobić na własną rękę. Udostępniam Wam za darmo film na zielarzpolska.pl. Tam jest wątroba, pęcherzyk żółciowy, ale ja tam mówię ogólnie o tych zaleceniach w zakresie odżywiania. O tym Wam tam opowiadam. Więc ten film, który trwa coś koło pół godziny, macie dostępny za darmo. Tam jest dużo informacji. Mówię też o tym, że stworzyłam płatną formę poradnika. Siedziałam, pisałam, kompletowałam wszystko. Udostępniam Wam moje receptury, na których ja pracuję, gdzie przychodzą do mnie chorzy ludzie na wizyty i dostają je w ramach ceny za wizytę. A Wy dostajecie wiele receptur i informacji, które ja zawarłam w tym jednym dokumencie za 60 zł. I jeszcze ktoś mi pisze, że ja naciągam kogoś i zarabiam pieniądze na wzbudzaniu strachu.
Moi drodzy, nie, ja wam przekazuję tylko informacje, które do mnie docierają, które Bóg przysyła mi dla mnie. A jeśli mam taką przestrzeń i informację, żeby to przekazać do ludzi, to ja o tym tylko wspominam. Ja nie robię sobie z tego interesu, bo tak naprawdę, wiecie, to nie mi ma zależeć na waszym życiu i zdrowiu. Ja i tak wykazałam się inicjatywą, udostępniając wam film. Ten film nie jest dostępny publicznie. Ten film jest dostępny dla moich pacjentów, którzy mi płacą za usługi, za wizyty, za programy przywracające zdrowie i to nie małe pieniądze. A wam udostępniłam ten film za darmo, więc naprawdę zastanówcie się nad tym, co wy wypisujecie pod tymi filmami na YouTubie. I teraz, jeśli ktoś nie potrafi słuchać ze zrozumieniem, to ja już nie jestem w stanie nic na to poradzić, aczkolwiek medycyna chińska znajduje rozwiązania na wiele różnych schorzeń, więc i tutaj zdolności umysłowe na pewno dałoby się, moi drodzy, poprawić. Natomiast jeśli ktoś mi wypisuje, że ja mam udostępniać i dawać ludziom wszystko za darmo, skoro jakaś katastrofa nadchodzi i każą mi mieć w sobie więcej empatii, no to ja się pytam, gdzie jest twoja empatia? Ja jestem samotną matką z dzieckiem. Powiedz mi, gdzie jest twoja empatia? Dlaczego nie wpłaciłeś ani jednej darowizny na moje konto? O, gdybym ja uzbierała z darowizn z 10 tysięcy złotych, byłabym w stanie zrobić wszystkie opłaty, moje dziecko nie chodziłoby głodne i nie mogłabym rzeczywiście wtedy świadczyć wam usługi za darmo. Więc gdzie jest twoja empatia, człowieku, który wypisujesz takie głupoty? No powiedz mi, dlaczego nie jesteś spójny z samym sobą? Ja mam mieć empatię dla ciebie, dla psychopaty. A jaką ty masz empatię dla mnie, powiedz mi? A powiedz mi, gdzie ty byłeś, człowieku, który żądasz ode mnie udostępniania informacji za darmo? Gdzie ty byłeś, drogi człowieku, kiedy to ja potrzebowałam pomocy? Kiedy ja zbierałam na nutraceutyki, bo nie było mnie stać na to. A dlaczego mnie nie było stać na to? No bo właśnie ja byłam tym jeleniem słuchającym takich debili jak ty, którzy żądali ode mnie za darmo. A ja za wszelką cenę, chcąc udowodnić swoją uczciwość, robiłam bardzo dużo za darmo. Ja miałam mnóstwo klientów, ale pieniędzy na koncie zero. Dlatego jak się rozchorowałam, to nie miałam za co zasponsorować sobie naturalnej terapii przywracającej zdrowie. Więc pokaż mi proszę przelewy z darowizn, które ty przekazałeś na moją rzecz, kiedy to ja byłam w opałach, kiedy ja dla takich jak ty świadczyłam pomoc za darmo. Więc moi drodzy, jeśli ktoś nie rozumie, Bo ja rozumiem, że kogoś może nie być stać na program przywracający zdrowie. Dlatego u mnie na stronie internetowej macie mnóstwo poradników za naprawdę śmieszne pieniądze. Skoro problemem jest przesłanie darowizny na rzecz tego, żeby kanał mógł funkcjonować, żeby przekazywać Wam wiedzę, no to te poradniki są powystawiane za śmieszne pieniądze typu 25 zł czy 35 zł. To są pieniądze, które bez wątpienia każdy jest w stanie na swoje zdrowie przeznaczyć, prawda? Tam macie realne rozwiązania swoich problemów zdrowotnych i w zależności od tego, jak obszerny i zaawansowany jest poradnik, to taką on ma cenę. I tak wychodzi to dużo taniej niż w przypadku indywidualnego programu przywracającego zdrowie. A więc, moi drodzy, jeśli ktoś ma tak roszczeniowe nastawienie do całego świata i uważa, że wszyscy mają przejmować jego problemy na siebie, no to coś jest nie tak z tym społeczeństwem. To, że tych roszczeniowców i hejterów w sieci mamy tak dużo, jest, w ogóle możemy sobie zwrócić uwagę, jak wiele jadu wylewa się w tym momencie z ludzi. To jest znak, że właśnie ci ludzie najbardziej potrzebują oczyszczenia. Wiadomo, że oni tego nie zrobią, a z racji tego, że tego nie zrobią, to będzie jeszcze więcej tego typu niestety nienawiści w sieci. Natomiast, moi drodzy, to co my możemy zrobić, to zabrać się za siebie, wejść w to oczyszczanie, zignorować to całe zło, tą nienawiść świata, skupić się na sobie i na swojej rodzinie. Bo w momencie, kiedy my oczyścimy siebie, kiedy my pobudzimy tą naszą krew i właśnie w tym poradniku tam wątroba, pęcherzyk żółciowy, w tej płatnej części, ja wam tam daję po prostu receptury, która poruszy tą energię, która oczyści krew, która wam wzmocni i oczyści ogólnie płyny wewnętrzne, która wzmocni nerki, śledzione, bo to jest niezwykle istotne. Ta śledziona jest bardzo ważna w produkcji krwi. To jest organ, który jest przez medycynę uważany za niepotrzebny, co jest po prostu totalną bzdurą. Zresztą udowodniono naukowo, że jeśli dziecko miało w dzieciństwie usuniętą śledzionę, to często ono nie dożywa nawet 50 roku życia. Jak dożyje 40, to jest dobrze. No dlaczego? No dlatego, że śledziona ma olbrzymie znaczenie przy produkcji czerwonych krwinek.
Więc ja w tym opisie, moi drodzy, daję Wam realne receptury i informacje w zakresie tego, co powinniście zrobić. Daję Wam tam też informacje, co można byłoby zrobić dodatkowo, wedle, moi drodzy, wedle własnego uznania. Mówię Wam też o tym, że możecie działać sami, na własną rękę. Jeśli macie jakieś sprawdzone receptury i wiecie, że robicie dobrze, to powinniście działać zgodnie ze swoim sercem. To, co jest najważniejsze dla twojego życia, nie dla mojego. Ja działam zgodnie z tym, co przychodzi do mnie z przestrzeni. To jest dla mnie, to jest to, co kazano mi też udostępnić dla ludzi. Można powiedzieć, że ja to część tych rzeczy robię pod natchnieniem, bo nigdy w życiu bym sama nie była w stanie czegoś takiego wymyślić. Natomiast Bóg mnie prowadzi i ja widzę po prostu to boskie prowadzenie w wielu różnych aspektach, w tym również w pomocy Wam w przywracaniu zdrowia. I teraz to, co jest takie ważne, to my w czasie oczyszczania, tylko w czasie oczyszczania, moi drodzy, my się musimy oczyścić, bo oczyszczając jakby te sfery fizyczne, oczyszczamy też częściowo sferę energetyczną i dzięki temu jesteśmy w stanie wejść na wyższe wibracje. Większość ludzi te wyższe wibracje ma niestety zablokowane. One są zablokowane z bardzo prostego względu. Wszystkie toksyny mają poza swoją formą fizyczną, mają również formę energetyczną. I pomimo tego, że dana toksyna zostanie fizycznie usunięta z ciała, to zostaje i tak jej ładunek energetyczny. Przez co większość ludzi nie może wyjść z pewnych schematów działania. I w odtruwaniu wielowymiarowym, też w poradnikach na zielarzpolska.pl znajdziecie odtruwanie wielowymiarowe i odrobaczanie wielowymiarowe, więc ja Wam tam wskazuję proces oczyszczania tych struktur energetycznych. To jest niezwykle istotne i dopiero w tym oczyszczaniu można poczuć, że my wcale nigdy się nie oczyściliśmy, bo pamiętajmy o tym, że te wszystkie zeolity i inne węgle aktywne to Wam czyści oczywiście układ pokarmowy. A co z krwią? Co z limfą? Co z tkanką tłuszczową? Mięśniami? Przecież tam w tych wszystkich miejscach, moi drodzy, kumulują się toksyny. A powiedzcie mi, co z kośćmi? Wpierniczacie ogromne dawki witaminy D.
to powiedzcie mi, co z waszymi kośćmi? Bo w kościach kumuluje się bardzo dużo toksyn, między innymi ołów, arsen, kadm tam się też kumuluje. No i co z waszymi kośćmi? Jak to, co spożywacie, ma wam oczyścić tak głębokie struktury w organizmie? Fizycznie, nie oszukujcie się, jest to po prostu nierealne, niemożliwe. Dopiero zastymulowanie organizmu poprzez odpowiednie preparaty, powiedzmy homeopatyczne, informacyjne, o może tak, poprzez odpowiednie preparaty informacyjne my jesteśmy w stanie pobudzić tkanki do wywalania tych toksyn, dosłownie. Wtedy dopiero organizm zacznie wywalać te toksyny. I co się dzieje, moi drodzy? Jeśli z tkanek te toksyny zaczynają wychodzić do naszego organizmu, to my dopiero czujemy, że rzeczywiście byliśmy zatruci. Więc szkoda waszego czasu, waszych pieniędzy na wydawanie na jakieś drogie substancje, które wam oczyszczą tylko układ pokarmowy. No i co z tego, że macie oczyszczony układ pokarmowy, jak te toksyny nadal są? Są w waszych tkankach, są w mózgu. To jest bardzo trudne, żeby się tego wszystkiego pozbyć, ale no, tak jak mówię, ja stworzyłam już dawno poradniki do oczyszczania wielowymiarowego i one mają za zadanie właśnie wyrzucenie tego ładunku toksycznego, a więc i tak te toksyny zaczynają wychodzić z tkanek. Te osoby, które podeszły do odtruwania wielowymiarowego, wiedzą, że im silniejsze zatrucie, tym trudniej przychodzi nam odtruwanie organizmu. No, czasami jest to proces burzliwy i skomplikowany, ale i tak warto, moi drodzy, i tak warto to zrobić. Ja też nie będę wam opowiadała, co przeszłam, zresztą tam w innych filmach opowiadałam, co ja przeszłam w czasie odtruwania, nie było to fajne, ale dziś z perspektywy czasu jestem bardzo zadowolona. A więc jeśli robimy odtruwanie wielowymiarowe, to otwierają nam się przestrzenie. I to jest bardzo, bardzo zauważalne. Ja też taki proces odtruwania wielowymiarowego przeprowadzam indywidualnie, między innymi w filozofii jednej wizyty i w planie premium. Ja tam przygotowuję sama takie, no oczywiście zależnie od potrzeb, ale takie złożone preparaty homeopatii i izopatii.
I mam takie obserwacje, że podanie czegoś takiego diametralnie zmienia życie ludzi. Ja pracuję zupełnie inaczej, bo wiecie, takie pojedyncze, jednowalentne odtrutki to się możemy odtruwać do końca życia i nigdy nie skończyć. Oczywiście dla mojego portfela to jest fenomenalne, bo ja wtedy bym miała klienta na jakieś 5-6 lat, ale nie na tym mi zależy. Ja lubię po prostu spektakularne efekty i lubię, kiedy ktoś ode mnie wychodzi, a za 2-3 dni do mnie pisze: o, ja się nie spodziewałam, że to tak szybko podziała, jak to jest możliwe, że tyle lat nikt nie mógł mi pomóc, a po 3 dniach zażywania tego, co dostałam od pani, jest już poprawa, jest zmiana. No i wtedy po prostu to jest miód na moje serce. Właśnie ja lubię takie efekty. W związku z czym właśnie tą izopatię też nauczyłam się i homeopatię nauczyłam się łączyć w taki sposób, żeby to dawało też spektakularny efekt w otwieraniu przestrzeni, wywalaniu tych toksyn i żeby te przestrzenie się otwierały. Widzę, że jest to skuteczne i po prostu sami przychodzicie i prosicie, żeby po prostu jeszcze coś tam podreperować, żeby jeszcze jedną rundkę zrobić, żeby po prostu podtrzymać ten efekt, który się udało osiągnąć. Więc to jest takie, no, dość złożone działanie. Natomiast samo wyrzucanie toksyn metali ciężkich, no to możecie sobie zrobić właśnie z tym poradnikiem oczyszczania wielowymiarowego, czy nawet słuchajcie, jak się pozbywacie pasożytów, no to też pasożyty wyrzucacie z organizmu, ale tylko z układu pokarmowego. A co zresztą? Te pasożyty również mają swój ładunek energetyczny i również trzeba się tego pozbyć. I w tym poradniku odrobaczanie wielowymiarowe ja Wam właśnie przedstawiam ten aspekt tej wielowymiarowości, czyli jak to zrobić, żeby pozbyć się tego ładunku energetycznego. Ja uważam, że jest to fenomenalne. Oczywiście, moi drodzy, może macie swoje lepsze sposoby, korzystajcie ze swoich lepszych. Ja nikogo przecież nie zmuszam, nie namawiam do tego, żeby korzystał z moich usług. Ja Wam tylko przedstawiam to, co do mnie przychodzi. I teraz, jeśli w ostatnim filmie nawiązałam do przepowiedni pana Jackowskiego, to nawiązałam, ponieważ mnie to poruszyło i zmroziło, bo jest to zgodne z tym, co Bóg mi mówi, co Bóg do mnie, jakie Bóg mi przesyła informacje. Natomiast Bóg, przestrzeń, nazwijcie to jak chcecie. Każdy z Was może mieć ten szósty zmysł, jeśli odpowiednio oczyścicie swoje ciało, ale tutaj jest potrzebna właśnie ta wielowymiarowość, to odtruwanie wielowymiarowe.
Bo samo takie wyrzucenie pasożytów czy toksyn z układu pokarmowego to jest często za mało, no nie odzyskacie tej intuicji. Więc moi drodzy, ja podałam przykład, ponieważ mnie to bardzo poruszyło, bo jest to zgodne z tym, co do mnie przychodzi. Ja z tego, co pamiętam, chyba już 3 lata temu nagrywałam w lesie taki film, w którym mówiłam, że czas się zbliża i to wielkimi krokami. Moi drodzy, teraz już ten czas nadszedł. Teraz my już nie mamy wyjścia, my nie możemy odłożyć na przyszły rok tego oczyszczania. My to musimy zrobić teraz, więc jeśli ktoś z Was jeszcze nie zaczął, to Wy to musicie zrobić. Nawet wedle własnych wytycznych, wedle własnego serca, wedle własnej intuicji, ale Wy się musicie zacząć oczyszczać. Musicie, nie macie innego wyjścia, w tym roku nie ma wyjścia. Jeśli chcecie żyć i nie chcecie, żeby to coś, co ma nadejść, was poskładało, to musicie się oczyszczać. Wasza decyzja, czy to zrobicie, czy nie. I moi drodzy, ja nawiązałam do tej przepowiedni pana Jackowskiego, ponieważ to jest zgodne z moimi przeczuciami. Czy to znaczy, że ja jestem fanką pana Jackowskiego? Nie, ja go nie słucham. Ja nie słucham jego przepowiedni. Ja generalnie, on jest dla mnie zimny energetycznie i wywołuje w pewnym sensie we mnie takie uczucie chłodu i lęku. Więc ja generalnie unikam oglądania tego pana, ale wpadło mi z jakiegoś powodu to nagranie tej przepowiedni. Ja wierzę, że nie ma przypadków. No skoro ja go nie obserwuję, nie oglądam, jakby żadnych programów z nim nie oglądam, a to mi wpadło i to jest zgodne z tym, co mi przestrzeń przynosi, to znaczy, że muszę na to zwrócić uwagę. Przestrzeń mi nie mówi dokładnie, o co chodzi. Ja wiem, że muszę tylko wykonywać to, co mi każą, bo inaczej po prostu sama na tym ucierpię. Ja cierpieć nie chcę. Ja jestem w oczyszczaniu już od 20 stycznia z potknięciami. Przyznaję się. Czasami dużymi potknięciami, ale to był taki czas jeszcze, wiecie, dlatego od tego 20 stycznia, że jak nam się zdarzą jakieś potknięcia, to żebyśmy jeszcze się nauczyli w tym wszystkim być i trwać, żebyśmy trenowali tą silną wolę, bo to jest takie przygotowanie, że już eliminujemy toksyny, już nie jemy toksycznych produktów, już sobie odstawiamy między innymi tą kawę, papierosy i tak dalej, ale jak się potkniemy, to się jeszcze tragedia nie stanie. Natomiast od 14 lutego to już jest taki czas, gdzie tam już nie ma miejsca na potknięcia. Tam jest już restrykcyjna, rygorystyczna dieta w filmie darmowym. O tym mówię, podkreślam, to jest darmowy film. Obejrzyjcie go sobie.
Oczyszczanie wątroby, pęcherzyka żółciowego, ale to nie jest stricte takie oczyszczanie, jakie wam się wydaje. To nie jest przedstawione z jakimiś zagrażającymi życiu metodami oliwy z oliwek i cytryny, bo byście chyba potem poumierali. To nie są takie metody. Ja przedstawiam punkt widzenia medycyny chińskiej na oczyszczanie. Obejrzyjcie sobie ten film. On jest dostępny w poradnikach na zielarzpolska.pl. Więc, moi drodzy, to, co ja przedstawiam, to jest inny aspekt tego, co wy otrzymujecie w darmowym internecie. Poza tym, ktoś, kto twierdzi, że ja nie daję ludziom wiedzy za darmo, z całą pewnością nie był w ogóle na moim blogu. Przecież mój blog, ja wam powtarzam, że jest dla was kopalnią wiedzy. Tam jest mnóstwo wiedzy i mnóstwo informacji i to jest wiedza i informacje za darmo. Wracając do pana Jackowskiego, to, że nawiązałam do tej jego przepowiedni, która jest ze mną zgodna, to nie oznacza, że ja jestem jego fanką, ponieważ ja raczej unikam jego nagrań i jego przepowiedni z powodów, o których wcześniej wspomniałam. Więc, moi drodzy, naprawdę, ten świat, możemy się z tym zgodzić, zmierza ku upadkowi. Musimy się zastanowić, jaką my chcemy drogę obrać, jaką ty chcesz drogę obrać. Czy chcesz gnić w tej ciemnej, czarnej, gęstej, lepkiej energii? Czy podejmiesz tą próbę? Podejdziesz do oczyszczania i zrobisz coś dla siebie przez te kilka tygodni po to, aby podnieść swoje wibracje i aby wyjść z tego bagna. Bo na pewno słyszeliście o tym, że Ziemia się dzieli, bardzo gwałtownie się dzieli, że będzie oddzielenie tych ludzi o wyższym poziomie świadomości od tych, którzy brodzą w tym bagnie i nie mają zamiaru nic z tym zrobić. Więc zadajcie sobie pytanie, gdzie wy chcecie być? Bo to nie będzie tak, że to oddzielenie, możemy sobie to po prostu wyobrazić, tak? To nie będzie tak, że zniknie pewna część ludzkości. Nie. Jeśli my mamy wyższe wibracje, to my przyciągamy po prostu tych lepszych, fajniejszych ludzi do siebie. Natomiast to barachło i tak będzie dalej funkcjonowało i żyło, tylko ono nie będzie miało do nas dostępu. Tak długo, jak my będziemy w stanie utrzymywać wysokie wibracje, tak diabeł nie będzie miał do nas dostępu. Jesteśmy chronieni, więc należy sobie zadać pytanie, czy ta kawa, czy herbata, czy papierosy są naprawdę dla ciebie na tyle ważne, że jesteś w stanie poświęcić swoje życie, aby zostać przy tych nałogach, czy wolisz to zostawić, wejść w proces oczyszczania i jednak to swoje życie uratować i chronić się przed tym, co złe, bo jest źle, ale moi drodzy, to, co dopiero nadejdzie, to się nikomu z nas w głowie nie mieści. To jest nowa forma, uj, chciałam powiedzieć słowo na W. To nie powiem. No, w każdym razie to są nowe formy walki z ludzkością. Technologia trucia ludzi jest tak zaawansowana, że jedyne, co was może uchronić, to jest wasza czysta krew. To jest dosłownie ten przekaz, który Bóg mi przysłał. To jest to, co Bóg do mnie powiedział. Że technologia zabijania ludzi jest tak zaawansowana, że jedyne, co nas może uchronić, to jest czysta krew. A czysta krew to jest twoja praca nad sobą. To jest każdy dzień, w którym kontrolujesz to, co jesz, co kładziesz na swój talerz i co później wprowadzasz do swojego organizmu. A więc, moi drodzy, pamiętajcie o tym. Każdy z was ma swoje zdrowie we własnych rękach. To, co zrobicie dziś, jutro poskutkuje albo zebraniem plonów, albo tym, że dostaniecie po głowie. Wybór każdy z was ma we własnych rękach. Po prostu dokonujcie mądrych wyborów. Ja mogę tylko Was zaprosić na zielarzpolska.pl do poradników, do tego, żeby zacząć może od tych najtańszych, które rozwiążą Wam proste problemy i żeby zobaczyć, czy to jest w ogóle dla Was, jak się z tym czujecie, jak Wasze serce do Was przemawia, jak przemawia do Was Wasza intuicja w tym zakresie. A później iść małymi kroczkami dalej, bo na siłę niczego nie zrobicie, ale pamiętajcie o tym, że każdy najmniejszy krok to jest krok do waszego zdrowia.
Już odstawienie kawy, czarnej herbaty, papierosów, innych nałogów, to już jest bardzo dużo. Na co ja zwróciłam, moi drodzy, uwagę, tak wiele osób stosuje olejki konopne. Niestety ja zauważyłam, że to ma bardzo negatywny wpływ energetyczny na ciało człowieka. Dosłownie to natychmiast sprowadza bardzo dużo ciemnej, negatywnej energii. To są moje obserwacje. Oczywiście możecie mi tutaj zaraz wypisywać o jakichś tam cudach, których dokonały te olejki. To są moje obserwacje. To, co ja przedstawiam na moim kanale, jest subiektywne, to jest mój punkt widzenia. Wy możecie mieć inny. Podejmujcie decyzje, moi drodzy, zawsze zgodnie ze swoim sercem, bo zawsze jeśli ktoś wam udziela jakiejś rady, to zobaczcie, czy ta osoba sobą reprezentuje to, o czym mówi, i podejmijcie decyzję, czy ja chcę posłuchać tego, co ktoś mi powiedział. To by było na tyle. Życzę wam udanego dzionka. Trzymajcie się. Pa!